Witam Was w Zielonym Pokoju, tu Tomek. Następna relacja z dostaw roślin, jak zwykle piątek o 17. Zanim zaczniemy relację, mam w ręku Filodendrona Tortum, który będzie do rozdania wśród osób, które zostawią komentarz pod filmikiem. Prosiłbym, abyście napisali, jaką roślinę chcielibyście zobaczyć w roku 2023 w naszych relacjach. No dobrze, wyniki będą w środę o 19, a my teraz przechodzimy do tego, co jeszcze oprócz tego filodendrona się pojawiło. Pierwsze z roślin takich wiszących pojawiły się eszynantusy. Jest to Aeschynanthus Mona Lisa. Jak widzicie, rozpoczyna on okres kwitnienia. Jest to roślinka, która ma grube listki, spokrewniona jest z monsterami i filodendronami i nam już to wszystko mówi. Czyli stanowisko będzie jasne dla naszej Monalizy, podłoże będzie bigosowate, czyli do monster i filodendronów. Podlewamy ją, liście, ponieważ są dość grube, czyli podlewamy ją przynajmniej raz na półtora tygodnia, raz na 2 tygodnie. Oprócz tego nie znosi ona zimna, czyli tak jak monstery, filodendrony, staramy się nie wietrzyć pomieszczenia albo wietrzymy to pomieszczenie wówczas, jeżeli sobie roślinkę odłożymy na bok, czyli powiewy zimnego powietrza mogą jej zaszkodzić. W stanowisku, im jaśniejsze stanowisko, tym piękniej będzie rosła. Ta akurat charakteryzuje się takimi bardzo sukulentnymi liśćmi. No i jak widzimy tutaj wszędzie mamy dookoła pięknie mnóstwo kwiatów, wychodzą również już nowe łodygi. Mona Lisa Aeschynanthus polecam w bardzo fajnej, atrakcyjnej cenie. No i już taka duża, dość fajna roślinka w amplu, czyli z takim wieszaczkiem. No to teraz co jeszcze mamy oprócz tego wieszaczka? Pojawiły się te zamiokulkasy, bardzo gęste, bardzo ciężkie. One są włożone do doniczki 17. Jak widzicie, są gęstymi roślinkami. Z opisu wynika, że to jest 80 cm wysokości, ale jest tutaj mnóstwo, mnóstwo właśnie odrostów. Te młode odrosty, jak widzicie, są jaśniejsze, natomiast te starsze mają takie też plamki. O właśnie, te plamki mają na łodygach. Ponieważ zamiokulkasy pochodzą z Afryki, to po prostu są to ich takie namaszczenia afrykańskie, można by rzec. I jest to normalne u zamiokulkasów, mają takie ciemne plamy, co jeszcze bardziej dodaje im jakby piękności, atrakcyjności. Zamiokulkasy mają ciasne doniczki. Jeżeli chodzi o system korzeniowy, to rosną z takich bulw. Widzimy, że te bulwy już rozsadzają nam doniczkę, ale to nie szkodzi. Im ciaśniej, tym lepiej, im mniej podłoża, tym lepiej, ponieważ są to rośliny, które są bardzo uczulone na przelania, dlatego też zamiokulkasy podlewamy raz w miesiącu. Więcej ich nie podlewamy, raz w miesiącu, więcej nie trzeba. Będą nam wtedy wówczas pięknie rosły.
Możemy im liście przecierać. Najlepiej można spryskać po prostu opryskiwaczem, gdzie mamy roztwór z olejku Neem, a następnie poprzecierać te listki w wierzchnią warstwę blaszki liściowej. Stanowisko zniesie zarówno cieniste, jak i jasnym stanowisku również będzie pięknie nam rósł. Jest to roślina, którą możemy postawić sobie jako taki mebel, bo jest naprawdę bardzo, bardzo gęste są te okazy i wszystkim polecam, no i w bardzo atrakcyjnej cenie, jeżeli chodzi o zamiokulkasy. Roślina dla osób początkujących, no i również zaawansowanych z tego względu, że jest bardzo atrakcyjna, bardzo elegancka roślinka. Obok mamy coś, co mamy pierwszy raz i mi się bardzo spodobało ze względu na kolor liści. Jest to fikus podobny do Beniaminka, ale ten nazywa się Golden Monique z języka francuskiego. Jak widzimy golden, dlatego że kolor tych liści jest właśnie taki złotawy, lemonkowaty. I aby ten fikus nam pięknie rósł, to pierwsze stawiamy go w jasnym miejscu i go nie przestawiamy, bo fikusy nie lubią być przestawiane. Po drugie, lubi być zraszany, czyli wysoka wilgoć powietrza na pewno mu będzie sprzyjała. No i ziemię, jeżeli będziemy przesadzali, to do naszej ziemi, do roślin tropikalnych, doniczkowych dodamy oczywiście troszkę rozluźniacza, może być na przykład kora piniowa, może to być keramzyt. Podlewamy dopiero jak przeschnie nam dość dobrze taki fikus. No i pamiętajmy o tym, że fikusy nie lubią mieć kurzu na liściach, czyli tutaj również warto przecierać listki z kurzu. Jeżeli Wam liście opadną, no to wystarczy tylko popodcinać tutaj łodygi. Tym samym pobudzimy nasz fikus do ponownego jakby wytworzenia nowych liści. Nie wyrzucamy tych pięknych roślinek. Tutaj mamy fikus Golden Monique w pięknej, atrakcyjnym wybarwieniu. O, przyszły również następne pilee. Te pilee to są Pilea Sugar. Sugar, czyli z angielskiego cukier. Jak widzimy, listki tej rośliny wyglądają tak, jakby były posypane cukrem, stąd nazwa tej roślinki. Jest to roślinka sukulentna, czyli dużo jasnego stanowiska, rzadko podlewamy. No i jeżeli będziemy przesadzali, to do ziemi dla sukulentów. Pilee rosną w ten sposób, że wytwarzają tutaj oczywiście młode listki, idą w górę, tym samym mogą tracić te liście, które będą na samym dole i tworzy się taka palemka. Są też pilee znane z tego, że dużo dookoła rośnie małych bejbiczków, czyli bardzo fajnie nam się zagęszcza. Tutaj jeszcze dla przypomnienia pokażę Wam różnicę. To jest mojito, a to jest sugar, czyli taka jest różnica, jeżeli chodzi o koloryt liści. Proszę bardzo, mojito jest bardziej takie wybarwione, bardziej z wariegacją. No i oczywiście mamy też w naszej ofercie również pieniążki które są tradycyjnymi, bez żadnych wybarwień, ale również gęstymi, fajnie rosnącymi roślinkami. Wszystkie są w tych samych doniczkach. Tym razem przyszła do nas Pilea Sugar, którą mamy do zaoferowania. Mało wody, dużo słońca. O, jakby to w skrócie ująć. Mamy jeszcze pięknego fikusa, przepraszam, nie fikusa, tylko filodendrona. Filodendron Red Congo, Royal Congo, też tak nazywany. Tutaj mamy go w takim dużym już rozmiarze. Sadzonki mamy dwie i jak widzimy, rosną one właśnie tak kolumnowo do góry. Tym samym sprawia to, że ten filodendron jest bardzo elegancką rośliną. Liście oczywiście ma ciemne, te młode liście, jak widzicie tutaj, wychodzą z takim czerwonym przebarwieniem, stąd Red Congo. Pozostałe liście wchodzą w taką zieleń, ciemną, ciemną zieleń, jeżeli chodzi o tą roślinę. Fajnie rośnie ku górze. Polecam filodendrony dla osób, które są początkujące, ponieważ są to bardzo łatwe rośliny, bardzo ciężko je zabić. Podlewamy je przynajmniej raz na 2 tygodnie, możemy nawet rzadziej, raz na 3 tygodnie, nic się im nie stanie, będą jeszcze ładniej rosły, ponieważ pamiętamy również o tym, że filodendrony możemy stanowić w stanowisku jasnym, ale nie na pełnym słońcu. Również stanowisko cieniste w cienistym dadzą sobie pięknie radę, tym bardziej, że mają ciemny właśnie pigment na swoich liściach. No i warto, jak ze wszystkimi roślinami, tak i tutaj, przecierać te liście. Woda będzie przygotowana, odstana i w temperaturze pokojowej. No i podlewamy bardzo rzadko. Również jest to roślina, która za bardzo nie lubi wody, tym bardziej, że filodendrony należą do rośliny obrazkowatych. A co bardzo nie lubi wody i co podlewamy raz, tak jak nasze zamiokulkasy, raz w miesiącu przez podsiąkanie, to na pewno będzie Sedum Buritto. Jak widzimy, jest to mała roślinka, ale już bardzo rozrośnięta. Sedum jest sukulentem. Charakteryzuje się tym, że ma dużo, dużo wody w swoich liściach. I kiedy podlewamy? Podlewamy je wówczas, jeżeli te listki zaczną się właśnie marszczyć. Jak marszczą się listki, znaczy, że już jest mało wody, to wówczas stawiamy sobie do podstawki, do naszą roślinkę, lejemy wodę w podstawkę, możemy również tutaj wlać wodę, no i wówczas podlewamy nasze sedum. Jeżeli Wam listek odpadnie, tak jak tutaj widzę odpadł, to zostawiamy go w glebie. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że z tego listka wyrosną, tak jak tutaj widzicie, mamy stary listek, małe roślinki, czyli jeszcze bardziej nam zagęszczą nasze sedum.
Roślinka lubi dużo światła, może stać na parapecie wschodnim bądź zachodnim. No i moim zdaniem jest piękna ze względu na swój koloryt również. Jest to taki niebiesko-zielonkowy kolor bardzo rzadko spotykany. No i tworzy piękne, zwisające takie kiście. Super roślina. Nie lubi być dotykana ze względu na to, że jak będziemy ją za bardzo męczyć, to te listki dość łatwo odpadają. Polecam bardzo. Moja ulubiona, jeżeli chodzi o zwisające sukulenty, Sedum Burrito. No i mamy to nasze tortum, o której mówiłem. To oczywiście jest odłożone dla jednej osoby, którą wybiorę sobie w środę o 19. Mamy tych tortum dość sporo. Jak widzicie, są to rozmiary M, L. To jest jeden liść naszej rośliny. Jeżeli może się zdarzyć w transporcie, jak żeśmy dostali, ja tutaj sobie też przeglądałem, że czasami po prostu powiedzmy gdzieś, o tutaj widzę. Tutaj może się obłamać, ze względu na to, że jest bardzo kruche jedna część liścia. Zdarza się to niestety. Są to rośliny dość kruche i tutaj musimy bardzo o nie również dbać, tak jak o sedum, czyli staramy się je nie dotykać. Jeżeli rozpakowujemy z paczki, to również robimy to bardzo, bardzo delikatnie, aby nie naruszyć tych roślinek. Bardzo łatwe. Lubią wilgoć, lubią jasne stanowisko, ponieważ mają tutaj małą płaszczyznę na blaszce liściowej, czyli to jasne, czyli słonko musi do nich dochodzić. Warto wszystkie filodendrony, nie tylko tortum, raz na jakiś czas również podlewać z nawozem przeciwko chlorozie, aby to wybarwienie tych roślin było właśnie takie piękne, zielone. Oprócz tego pamiętamy, że rośliny te, tak jak Royo Congo, nie przepadają za wodą. Jeżeli przemywamy jej listki, to staramy się to również robić bardzo delikatnie. Super, dziękuję bardzo za oglądanie naszej relacji. Jutro przyjedzie druga część roślinek, także drugą część na pewno pokażemy Wam na naszych mediach społecznościowych. Oraz postaram się również je pokazać w naszej następnej dostawie, która będzie w piątek o godzinie 17. Wszystkim miłego, ciepłego weekendu, no i do zobaczenia wkrótce.